Witam w kolejnej części porad JOBST. Dzisiaj pokażemy Państwu, jak dokonać pomiarów, aby zamówić wyroby do kompresjoterapii nóg. To skuteczna metoda leczenia uciskiem, obrzęków limfatycznych i schorzeń żylnych.
Przechodzimy do mierzenia obwodów i wysokości potrzebnych do zamówienia podkolanówek AD. Paski niebieskie pokazują Państwu najważniejsze punkty pomiaru. Na początku ustalamy długość stopy. Jest to odległość od czubka najdłuższego palca do końca pięty. Natomiast dla wyrobów z odkrytymi palcami to odległość od zakończenia kości śródstopia do końca pięty. Specjalny przyrząd do mierzenia JOBST, na którym pacjent leży, jest po prostu miarką umożliwiającą wyznaczenie poszczególnych długości z dokładnością do pół centymetra. Obwód w punkcie A mierzymy w okolicy końca kości śródstopia. Pomiaru dokonujemy nie naciągając miarki. Obwód Y wokół podbicia i pięty ustalamy w maksymalnym ugięciu tego miejsca. Stawy nigdy nie mogą być mocno uciskane. Punkt B leży powyżej kostki w najwęższym miejscu podudzia. Mierzymy obwód oraz długość do tego miejsca, sczytując wartość z miarki JOBST. Punkt B1 to miejsce początku łydki. Podobnie mierzymy w tym miejscu obwód i długość. Najszersze miejsce łydki to obwód C. Dodatkowo mierzymy długość. Następnie przechodzimy do zmierzenia obwodu D oraz długości do punktu D. Najlepiej punkt D wyznaczyć przykładając dwa palce poniżej kolana.
Wszystkie dotychczasowe pomiary wystarczą do zamówienia podkolanówek, najczęstszego wyboru pacjentów ze schorzeniami żył. Przypominamy, że pomiarów tych możemy dokonywać także w pozycji stojącej lub siedzącej, mierząc długości od poziomu podłogi. Sposób mierzenia długości w pozycji stojącej pokażemy Państwu w dalszej części instruktażu. Punkt E to środek kolana. Długość do punktu E mierzymy przy wyprostowanej nodze. Natomiast obwód w punkcie E ustalamy przez środek rzepki, gdy noga lekko jest zgięta w kolanie. Przypominamy, stawy nigdy nie mogą być uciskane. Następnie w połowie uda ustalamy obwód F i długość F. Najwyższego pomiaru na udzie zawsze dokonujemy w pozycji stojącej. Obwód w punkcie G to najszersze miejsce, tam gdzie kończą się pończochy. Długość wyrobu do punktu G oznaczamy po wewnętrznej stronie uda, gdy pacjent stoi w lekkim rozkroku. Miarkę ustawiamy prostopadle do podłogi. Wszystkie pomiary do punktu G wystarczą, aby zamówić pończochy. Dla zamówienia rajstop należy dokonać kolejnych pomiarów. Mierzymy długość wyrobu do krocza. Przypominamy, że jeśli wszystkich pomiarów dokonujemy w pozycji stojącej lub siedzącej, długości oznaczamy po wewnętrznej stronie nogi, a miarkę naciągamy prostopadle od podłogi. Szukamy największego obwodu na poziomie bioder. Następnie mierzymy obwód talii. Dla wyrobów ELVAREX z częścią majtkową należy także dokładnie oznaczyć długość od talii do krocza. Miarkę także ustawiamy prostopadle do powierzchni podłogi. Mierzymy długość części majtkowej z tyłu od talii poprzez cały pośladek. Miarkę prowadzimy przez środek pośladka prostopadle do podłogi.
Długość AT to odległość od podłogi do talii. Pacjent wyznacza talię dłońmi. Miarkę, podobnie jak przy określaniu każdej długości, ustawiamy prostopadle do podłogi.